Witam. Znajdujemy się przed 240 i powód jest już tutaj widoczny. Słuchajcie, zaczęły się tańce i ganianki u Apistograma Borelii. I cóż my tutaj mamy? Słuchajcie. Trzy samce i jedna samica. Do tej pory byłem przekonany, że samiczka będzie miała spokój, a bitwy będą się odbywać między samcami. A tymczasem jest tak, że wszystkie trzy samce ganiają jedną biedną samiczkę, no i ona biedna ma problem. Myślałem, że będą się tłuc między sobą. Ustawi się jeden dominujący samiec, który ustawi do pionu dwa pozostałe samce. No niestety nie widzimy, ale ona tu jest schowana za tym patykiem. A samce jak durnie zasuwają tam i z powrotem i jej szukają. No, ale myślałem, że samce między sobą ustalą, który będzie wiódł prym w tym akwarium. I to one będą tu się tłukły. A samiczka nic na tym nie ucierpi. I w ogóle tego nie zauważy. Przyjdzie po prostu największy kozak w okolicy, który wygra bitwę. No i on będzie razem z nią sobie tutaj żył. O, widzicie, tu jest samiczka. A tymczasem, słuchajcie, bo już tam samiec z tyłu dopadł i ją wygania. A tymczasem, no niestety stało się tak, że wszystkie trzy samce za nią ganiają. Jeden samiec jest zdecydowanie większy i ładniejszy, właśnie ten, który teraz z nią wypłynął, od pozostałych. No i ja cały czas sądziłem, że to właśnie ten samiec wygra tutaj rywalizację w tym akwarium i że to on będzie tutaj z tą samiczką sobie układał życie w tym akwarium. A tymczasem po prostu jest masakra. Wszystkie trzy samce ganiają tą samicę. Zamiast on jeden ustawić te dwa pozostałe, to niestety mamy tak, że wszystkie trzy ją ganiają, ona już jest zmęczona, a najprawdopodobniej ma taki gruby brzuszek, więc coś już jest na rzeczy. Coś już się zaczyna dziać. O, a tu mamy dwie lorikarie i obok Sturisoma. I jeden z tych kirysków, który urodził się w misce.
Samiec główny i tutaj ta jedna biedna samiczka. No fajnie by było, gdyby te samce jednak stoczyły tą bitwę. Zobaczcie, on trochę jej broni, także być może coś tu się wyklaruje, coś tu się ustali. No ale teraz widzę, jak ją ganiają. O, a to jest coś, co chciałem zobaczyć. Tam z tyłu, za tym samcem jest domek, który ja dla nich tutaj postawiłem. Przed chwilą właśnie samiec zajrzał tam w ten otwór. Fajnie by było, gdyby tam sobie zamieszkali i złożyli ikrę. Ale na wszelki wypadek, jakby jednak tamto miejsce nie okazało się być odpowiednim miejscem dla nich, to ja... Tu jest ta grota, którą wierciłem dla zbrojnika, a tam z tyłu, nie wiem, czy będzie dobrze widać, jest widać. Jest taki otwór. Nie wiem, czy zapalę światło, będzie lepiej, ale jest. O, zobaczcie. Mój stary kokos, który kiedyś był w 700. Ja tam włożyłem. Ma dosyć duży otwór, że samiec z samicą spokojnie się tam zmieszczą. On jest na pół złamany. Z tyłu jest tło, pod spodem jest piach, że mogą sobie wykopać. Myślę, że może na tych ściankach gdzieś tam sobie tą ikrę położą. W razie jakby ten domek, który tutaj dla nich przygotowałem, okazał się jednak nie być dla nich odpowiedni. Ale one są piękne. Mam nadzieję, że ten samiec ustali tutaj hierarchię, przejmie to akwarium. No bo widzicie, o, tam z tyłu podpłynął już kolejny samiec. A tu gdzieś, o, tu czai się już następny. Okej, dobra, zaraz będzie bitwa. Już widzę, że są wszystkie trzy samce znowuż razem. No i ta jedna biedna samiczka. Zagoniona, zapędzona. Najprawdopodobniej skończy się to tak, że podejmę próbę. No zobaczcie, no teraz znowu ją ganiać po całym akwarium. Podejmę próbę, słuchajcie, odłowienia tych dwóch samców, które są tutaj, że tak powiem, w nadmiarze. Tak, żeby dać jej trochę odpocząć. Zostawię tego największego, najładniejszego samca. Tak, żeby ona miała tutaj spokój. Jednego samca. Tak jak to dawno... O, tu są teraz wszystkie trzy samce. Powinny coś między sobą ustalić. Który i co, a nie, żeby jedną samiczkę wszystkie trzy chcą molestować. Więc mówię, zostawił najlepiej, najchętniej jednego dużego samca.
Ok, samiczka gdzieś tu się znowu schowała. Potem widzę, ten główny samiec tu przypłynął. I niech one tam mają sobie parkę, niech sobie gdzieś tam założą gniazdko i być może złożą ikrę, którą pierwszą może nie, ale tam nie wiem, drugą czy trzecią postaramy się już odchować. Zresztą zobaczymy, jak będzie, bo może się okazać tak, że one upilnują tej ikry, bo tu nie ma co im zjeść tej ikry. Nie ma konkurencji, jeżeli nie będzie tych dwóch pozostałych samców, a tamte po prostu wrzucę do 700 i postaram się znaleźć dla nich jakieś samice. No bo wiecie, kupiłem 4 i nie wiadomo jeszcze wtedy było, co to będzie, czy samce, czy samice. A już się wyklarowało. Słyszałem też taki pogląd, że podobno te wszystkie Apistogramma Borelii z Czech pochodzą, a w Czechach sterylizują rybki właśnie po to, żeby się nie rozmnażały, po to, żeby ludzie musieli kupować od nich, a nie żeby ktoś sobie sam rozmnażał i je sprzedawał i jeszcze z tego miał jakieś pieniądze. A tak to chce kupić taką rybkę, to musi kupić od nich. No takie chamstwo podobno wprowadzili. A moje są kupione na giełdzie w Łodzi, a skąd pochodzą, tego nie wie nikt. Pan, który mi je sprzedał, powiedział, że to on je sam rozmnożył, ale czy można mu wierzyć? To jak każdemu jednemu człowiekowi spotkanemu przypadkiem na ulicy. Nie wiadomo. No i znowu się zaczynają tańce. Znowu będą ją ganiać po całym akwarium, a ta jedna biedna będzie uciekać. Dobrze, że ona jest mniejsza, to ich wykiwała. Teraz siedzą tutaj i patrzą, gdzie samica uciekła. No i dobra, ja je na razie zostawiam i zajmę się wymyślaniem, jak zrobić, żeby złapać te dwa samce. No i poszukamy może gdzieś w sklepie. Widziałem, kiedyś byłem, no to prawda minęło już parę miesięcy, ale były te Apistogramma Borelii, być może są jeszcze, to może się uda jakieś samiczki dorwać i w 700 zrobimy dla nich jakieś gniazdko. Nie mam już tych barwniaków czerwonobrzuchych, więc jak najbardziej miejsce jest, tak żeby się z kakadu pogodziły. A co do kakadu, no to samiczka ma znowuż maluszki, znowu je wyprowadza na spacer. Ale tego już wam nie będę pokazywał, no bo to ile można oglądać cały czas te same sceny. Mnożą się średnio co te 2-3 tygodnie te ikry składają. Samica wyprowadza maluchy i potem, no wiadomo, Codziennie jest ich mniej, mniej, mniej. Ale zauważyłem też, że samiec kakadu chyba je tam troszeczkę zjada, bo tak widzę, że podpływa. Wszystkie rybki ona odgania, a samca tak najmniej. A samiec lubi sobie podpłynąć i skubnąć tą samiczkę. O, a przy okazji, słuchajcie, możecie zobaczyć, jak wygląda dno tego akwarium. Zobaczcie. Dzięki zastosowaniu temu systemowi, co mówiłem, że tutaj jest drugi obieg wody, całe te wszystkie odchody są wyganiane w tą stronę. A tu wcale, zobaczcie, też nie jest jakoś nadzwyczajnie dużo tych odchodów. Ledwie co leży na tym piachu. Tam z tyłu jest zasys. No i on to wszystko ładnie wciąga. Ja co tydzień czyszczę ten filterek Multikani. Coś mi tam zaczął już łapać jakieś lewe powietrze. Zakupiłem uszczelki, będę musiał wymienić, bo nie wiem też, ile tamte uszczelki miały. Kupiłem też smar ten taki do smarowania uszczelek, to też sobie to wszystko ładnie posmarujemy, wymienię te uszczelki. No to się powinno robić co jakiś czas, a też nie mam pojęcia, jak długo są te, które są założone. No dobra, no tu się jakaś parka ładnie wyklarowała. Największy samiec i ta samiczka przerażona, ale widać, że ona jest grubiutka, to chyba coś z tego jednak będzie. No ale cały czas widzicie, tutaj podpływają jacyś, o, jest jeden, jest i drugi. No ale samiec, widzicie, zasłania samiczkę własnym ciałem, także próbuję ją ochronić. Mam nadzieję, że mu się to uda. W ogóle strasznie niespotykana sytuacja. Nawet jak mam kakadu, jakikolwiek inny, to zawsze jest tak, że te samce to między sobą walczą, a nie ma tak, żeby się we trzy ganiały. No to jak kiryski. Kiryski to tak mają, że jeden samiec, znaczy jedna samica i tamtych samców i 5 i 6 może być i wszystkie się ganiają, ale tutaj tych myślałem, że się para dobierze i jest koniec. No i dobra, na dzisiaj to tyle. Jakby się coś wyklarowało, coś ułożyło, coś się stało, to Wam będę pokazywał za jakiś czas. A tak ogólnie prezentuje się teraz to akwarium. Trochę podniesiemy, żeby było lepiej na środku. I na dzisiaj to tyle. Wiem, że parę osób mnie prosiło o te filmy z tymi apistogramami, ale jak się nic nie działo, to nie było sensu, że tak powiem, tego nagrywać. Roślinki, jak widzicie, się rozrastają. Lotosy całkiem fajnie. Tu na górze całkiem pięknie się rozwinęły mikrozoria. Żabienica, tak jak podejrzewałem, rośnie słabo, bo w piasku, ale rośnie. Te dwie małe są fajne, bo <laughs> trochę pochorowały, ale widzicie, ta po lewej już ładnie zaczyna wypuszczać liście, a ta po prawej całkowicie padła. Całkowicie. To jest roślinka, która odbiła gdzieś tam boku od korzenia, ten główny stożek wzrostu zanikł, a ten sobie po prostu odbił bokiem. Myślałem, że już nic nie będzie, ale coś tam odbija.
Nie są duże i ja się z tego cieszę, bo jakby były duże, to miałbym z tego problem wielki. A że nie są duże, to nie ma żadnego problemu, bo nie muszę myśleć, co zrobić, bo mi zarastają akwarium. Im dłużej będą małe, tym dla mnie lepiej. Co do samych neonów, słuchajcie, większość przetrwała całą moją kurację leczeniową. Wiem, że wiele osób się mnie prosiło, żebym ja napisał, co leczyłem, jak leczyłem. Nie, nie będę udzielał takich rad, od razu mówię, dlatego że ja nie jestem znawcą od leczeń. Nie wiem, czy robiłem dobrze, czy źle i nie chcę, żeby ktokolwiek szedł w moje ślady. No bo jeżeli robiłem źle, no to mogę zrobić komuś krzywdę, a to nie jest najlepsze, nie będąc znawcą, specjalistą od leczenia, wypowiadać się w ogóle na ten temat. Obecnie jest 10 czerwonych, 20 czarnych. Czerwone 6 sztuk wpłynęło mi, słuchajcie, za filtr i tam zostało. To wiem na pewno, że nie zdechły w wyniku choroby, ale w wyniku tego, że się zaklinowały między gąbką akwarium. Także niestety tak się stało. Obecnie w małym akwarium są trochę inne gąbki, dlatego żeby się tak nie działo z małymi skalarkami. Ale to już inna historia. No i dobra, na dzisiaj to będziemy kończyć. No dzieje się u Apistograma Borelii. Jeżeli coś tam się złoży, to na pewno za jakiś czas dogramy następny odcinek. A dzisiaj to będzie tyle z filmu z tymi rybkami oraz taką drobną aktualizacją z 240. Do zobaczenia. Cześć.